Cześć, tu Kinga, witam Was dzisiaj na kanale Ekokreatywna. Będzie dzisiaj haul lumpeksowy i byłam, słuchajcie, na nowym towarze w Elce w Dobczycach, co zaraz zobaczycie tutaj w przebitkach. Byłam na nowym towarze, ja prawie zawsze tam chodzę na nowy towar, nie zawsze na samo otwarcie, tak było też i tym razem, bo byłam drugiego dnia. Naprawdę można tam kupić fajne rzeczy, polecam Wam ten sklep, zwłaszcza właśnie na nowym towarze. Można znaleźć tam dużo perełek, rzeczy markowych, rzeczy takich super tkanin i dzianin, co dzisiaj zobaczycie, bo dla tych, co jeszcze mnie nie znają, informuję, że ten kanał właśnie się skupia na rzeczach głównie z odzysku, vintage, ale w takich super materiałach. Ja nie kupuję rzeczy sztucznych, chyba że są to jakieś pojedyncze rzeczy wieczorowe albo takiego specjalnego użytku, typu jakiś płaszcz przeciwdeszczowy na przykład. Natomiast reszta rzeczy są z lnu, bawełny, jedwabiu, wełen i różnych naturalnych super tkanin i dzianin. Także jeśli taka tematyka Was interesuje, to Was zapraszam na ten filmik do polubienia. Bardzo, bardzo jest mi potrzebna ta Wasza pomoc, polubianie. Dla Was mały wysiłek, dla mnie ogromne wsparcie. Także bardzo proszę i oczywiście zasubskrybujcie koniecznie. Także pokażę Wam oczywiście stylizację w takich bieżących trendach, w taki sposób zestawione rzeczy, że nie tylko wygląda sylwetka dobrze, ale też właśnie będziemy jakieś już nowe trendy tutaj używać do tych używanych rzeczy. Większość rzeczy jest dla Was i dla mnie. Zresztą będę Was prosić o radę. Jeśli któraś rzecz Waszym zdaniem do mnie pasuje, to dajcie znać. Ja tutaj mam na myśli konkretnie takie trzy rzeczy, które sobie upatrzyłam. I właśnie zacznę od tych rzeczy, bo one się będą pojawiać w stylizacjach. Zacznę od torebki. Ta torebka jeszcze jest niewyczyszczona. I już dawno chciałam mieć beżową torebkę, ale w takim uniwersalnym odcieniu beżu. On ma w sobie sporo różu, ten odcień. Ja nie lubię żółtego beżu. To zresztą to jest akcesorium, więc tutaj nie musimy przesadzać. Bardzo fajna torebka, tu jest nawet napisane, że jest naturalna skóra, taka letnia torebeczka w kształcie takiej jakby trochę muszli. Bardzo fajna, ma porządny pasek, to też jest ze skóry ta rzecz. Ja w ogóle nie lubię torebek, które mają elementy nie ze skóry, bo to bardzo szybko pęka, często kolor z tego schodzi. No a skórzane elementy, wiadomo, będą zawsze wyglądać ładnie, można to wyczyścić, nawet przeprać ewentualnie. Ale ta torebka nie jest aż tak brudna, żebym miała ją prać. Zobaczycie ją w kilku stylówach.
I druga piękna rzecz to jest jedwabny szal, taka chusta w cudownych kolorach i to sobie zostawiam, bo zwykle odsprzedaję szale, które mam, zwłaszcza ostatnio. Ostatnio sprzedałam nawet taką piękną jedwabną chustę, ale ten szal mnie swoimi wzorami po prostu zachwycił totalnie. Takimi fantazyjnymi i kolorystyka jest taka, że będzie pasować do mojej urody. Jest to co prawda sporo koloru, ale jest dużo takich właśnie turkusów, trochę fioletu z różem. Takich sporo chłodnych barw jest, ale będzie też to pasować do ciepłych barw, bo mamy tu elementy też jakiegoś takiego beżowego, lekkiego i pomarańczu, także zaraz też zobaczycie ten szal w stylówie, nawet w dwóch stylówach. Także naprawdę fajne rzeczy. Będzie też występował szal, który jeszcze nie sprzedany jest, z jedwabiu. Przepiękny taki, mieniący się na fiolet i kobalt z czarnymi elementami. I ten szal wystąpi też w jednej stylówie, także od razu Wam pokazuję ten, tak jak mówię, ten szal też jest dostępny i w ogóle w sprawie rzeczy możecie pisać do mnie na maila modaekokreatywna@gmail.com i pamiętajcie, że zawsze sprawdzam maile od pierwszego, więc warto jak najszybciej pisać w razie czego, jak coś się Wam podoba. Jeszcze jeden szal Wam pokażę, który nie był jeszcze pokazywany. On jest z innych zakupów, ale był prany. To jest wełniany szal czarny, taki cienka wełna, myślę, że to jest wełna merino. Cieniutka wełna w taką jodełkę z bordowym otokiem. Bardzo piękny szal, bez żadnych wad, bez dziurek. Jakby co to jest troszeczkę na wyprzedaży z powodu tego, że zima się niedługo kończy, więc nie będę go jakoś bardzo mocno wyceniać. W każdym razie świetny, świetny szalik uniwersalny z wełny w ładnej kolorystyce. No i słuchajcie, będziemy lecieć w takim razie dalej i na samym końcu opowiem Wam o tej sukience, dlaczego dzisiaj w niej jestem. Czekajcie, to będzie takie zakończenie filmiku. Też będą stylówki. Moi drodzy, pokażę Wam najpierw sweter. Sweter ze 100% wełny. Bardzo, bardzo fajny sweter. Słuchajcie, tak jak mówię, 100% wełna, włoski sweter. Tak, designed in Denmark i to jest Magasin du Nord. Dobra firma, tutaj macie metkę, pokażę Wam. Jest to większy rozmiar, tu jest napisane też, że to jest 100% premium lamb's wool. Wełna jagnięca premium. Obiecałam, że będę mówić rozmiary od razu. Wydaje mi się, że ten sweter to jest około 40. Niestety tu właśnie nigdzie nie ma rozmiaru. Może jest to uniwersalny sweter, kto wie. W każdym razie, jak na moje oko, od M-ki do L-ki Na pewno. Na mnie jest minimalnie duży. Oczywiście sweterek nie ma żadnych wad i ma piękny kolor. Zobaczcie, jaki cudowny jest ten niebieski odcień. Świetny, naprawdę superowy sweter, taki bardzo prosty. Wydaje mi się, że to nawet może być sweter unisex, bo jest właśnie taki w takim prostym kroju, ma dość długi rękaw. Można sobie oczywiście rękaw podwinąć, to w ogóle nie jest żaden problem. Jak ktoś ma wysoki wzrost, to pewnie będzie w ogóle dobry rękaw. Na mnie jest minimalnie długi, ale pokazuję Wam ten sweterek w stylizacji z taką spódnicą maxi. I ta spódnica maxi, słuchajcie, jest nowością też, ale z przeceny. Bo wiecie co, ona była bardzo zniszczona, podarta i ja musiałam ją naprawiać. Po prostu na szwach tutaj wszędzie u dołu, nawet w jednym miejscu widać, zobaczcie, że naprawiałam ją, bo jest tu takie wycięcie. Ale jest to spódnica w stylu takim indyjskim, maxi spódnica dwuwarstwowa i ja stwierdziłam, że ja sobie po prostu ją, ponieważ była przeceniona, po prostu naprawię, posrzywam, bo bardzo lubię takie cienkie, jedwabne spódnice i spódnice maxi na lato. I ma przepiękną kolorystykę. W ogóle to nie jest moja kolorystyka, to co widzicie na zewnątrz. Gdyby to była bluzka, to bym jej nie wzięła dla siebie. Natomiast bardzo ładny kolor na dole, jak najbardziej. I tutaj pokażę Wam właśnie w stylizacji, że jak fajnie można wystylizować taką spódnicę, która w ogóle nie jest w Waszej kolorystyce, ale Wam się podoba kolor, do zupełnie innej góry. Zresztą ten sweter jest też dla mnie zbyt mocny. To jest bardziej kolor dla brunetki, dla kogoś, może dla zimy bardziej. Natomiast no, jest już lepszy niż takie coś do mojej twarzy. Więc właśnie, jak mamy taką spódnicę, ona ma w sobie też taki kobalt, takie elementy kobaltu, no i właśnie można zestawić z takim sweterkiem 100% wełna i właśnie też mam do tego tą torebkę. I wiecie co, bardzo fajnie to wygląda, niekoniecznie wcale taka spódnica musi być na upał. Można ją włożyć normalnie do rajstop, do kozaków na przykład brązowych w takim odcieniu albo granatowych i do tego sweter, jakaś apaszka do tego, czy na przykład piękna chusta, albo fajna biżuteria taka w stylu boho. I będzie bardzo fajny zestaw również i na jesień, i na zimę, ale na lato też, bo też Wam pokażę tą spódnicę w letniej stylizacji oczywiście. I właśnie do tego swetra i do tej spódnicy mam na sobie ten szal taki opalizujący. On ma właśnie i kobalt w sobie, i taki fiolet, ale jak najbardziej wszystko to pasuje do tej spódnicy, zwłaszcza że jedwab tutaj tego szala nawiązuje do jedwabiu spódnicy. Ona ma też fajny spód, ale tamta strona jest dużo bardziej zniszczona, więc no niestety na tą turkusową stronę nie będę tej spódnicy nosić. No i pokazuję Wam też tą spódnicę właśnie, jak można fajnie też wystylizować do swetra z kaszmiru. Mam tu taki sweter, co jest zbiegnięty.
W kolorze, który też zupełnie nie pasuje do mojej urody. No może nie jest taki najgorszy, ale nie jest też najlepszy, bo to jest bardziej jesienna kolorystyka. I ten sweter, słuchajcie, zestawiłam, po prostu dałam do tego apaszkę. Apaszkę właśnie tą taką w kolorach moich, czyli bardziej tu są te morskie odcienie, bardziej chłodniejsze. No jeżeli właśnie damy to sobie przy twarzy, może być też taka mała gawroszka, taka wiecie, taka malutka apaszka, albo właśnie jakiś duży naszyjnik w kolorze, który licuje z waszym typem urody, no to będzie to już zupełnie fajniej wyglądać i można w ten sposób ograć nawet sweter, który nie jest w waszej kolorystyce, a jest fajny. Ten sweterek jest naprawdę bardzo, bardzo miły i do takich długich spódnic albo szerokich spodni lubię mieć takie wąskie swetry, bo one po prostu fajną proporcję robią, że góra jest bardziej przyległa, dół jest bardziej rozkloszowany. Wydaje mi się, że to jest naprawdę fajny myk modowy, tym bardziej, że te troszkę bardziej dopasowane góry teraz już wchodzą w trendy. Idziemy dalej. Pokażę Wam teraz przepiękną spódnicę, która jest marki Noa Noa. I w ogóle mam dwie rzeczy od Noa Noa, bardzo piękne. Spódnica jest w rozmiarze L. Pokażę Wam od razu metkę i o, mam nadzieję, że uda się pokazać. Rozmiar L, wiskoza, piękna spódnica i w ogóle zobaczcie na ten odcień niebieskiego, jaki jest cudowny, taki zgaszony niebieski. Taki zgaszony niebieski pięknie wygląda też właśnie do takiego rdzawego albo do takiego ciepłego, kamelowego beżu. Bardzo ładnie te kolory się dopełniają. Żeby Wam to udowodnić, pokazuję Wam też to do właśnie takiej bluzki w takim kolorze. I zaraz zobaczycie też z narzutką, która jest też z tej samej marki. 100% wiskoza, podszewka spódnicy, bo też ma podszewkę, że nie jest przezroczysta, też 100% wiskoza. Piękna, przepiękna spódnica, mega z klasą, bardzo ładnie uszyta i właśnie taka będzie fajna dla figury, bo ona nie będzie robiła absolutnie bioder, bo tu jest przyległa, tu ma takie trochę kliny jakby wszyte i to będzie sprawiać, że jest linia A po prostu tej spódnicy. Pięknie wykończona, zobaczcie. I tu jeszcze ma takie naszyte z tego samego materiału, takie rąby, co bardzo tutaj, przepraszam, mi się troszkę zmięła, ale to nie jest żadna wada. To jest po prostu, sobie zaprasowałam już potem, nie zauważyłam i <laughs> no i dlatego tak jest. W każdym razie jest to tylko zagięcie od prasowania. Przepiękna spódnica, pokazuję ją Wam tutaj właśnie zarówno z tą bluzką, jak i zrobiłam stylówkę taką w stylu takim marynistycznym, w stylu Hamptons powiedzmy.
Z takim żakietem i z moją bluzką i w ogóle te, słuchajcie, przypominam o trendach, te paski na paskach są bardzo modne teraz i właśnie granatowo-białe. Teraz będzie ten styl też preppy, czyli taki styl college'ów, powiedzmy college'ów dla bogatych, <laughs> tak? Styl college'owy. Ja mam tutaj taką piękny żakiet marki Cafe. To jest właśnie taki kardygan żakiet. Nie jest to taki stricte żakiet. To jest bez podszewki. To jest bardziej może służyć jako taki letni sweterek, wiosenny sweterek. Bawełna 100%. Zobaczcie, w idealnym stanie. Bardzo fajny teraz w modnym trendzie, bo jest taki już trochę dopasowany. Świetny. Ma bardzo ładne też guziczki, kieszonki i właśnie ja włożyłam tutaj tą spódnicę, włożyłam taką bluzkę moją jedwabną w te cieniutkie paseczki w tej kolorystyce i tą spódnicę i też takie piękne szpilki designerskie granatowo-kremowe, więc to wszystko jest tak mega dopasowane tutaj. No ale w każdym razie spódniczka jest prześwietna i bardzo Wam polecam tą spódnicę, bo jest mega jakości, a ten żakiet to będzie naprawdę super modowa zdobycz na lato. Zobaczcie sobie w sieciówkach, ile jest rzeczy takich, a rzeczy fajnych marek i jakości naprawdę są bardzo drogie, więc warto zawsze kupić z drugiej ręki, zwłaszcza w tak idealnym stanie. No i oczywiście mogę Wam tu też pokazać ten żakiecik, czy też ten kardiganik w stylówce takiej dodatkowej z tą spódnicą, którą też mam w sklepiku jeszcze nie sprzedaną. Spódnica też jest około rozmiar 40 z cienkiego jeansu, już Wam pokazuję tutaj marki Next. Zapinana maxi do dołu, maxi spódnice są nadal bardzo modne i ona ma guziczki do końca, więc można sobie rozpiąć u dołu. Super spódnica, na mnie dużo za duża, więc nie zostawiam, ale zobaczcie, jak właśnie fajnie w takim stylu old money można wystylizować tą spódnicę i zrobić sobie taką stylówę w modnym stylu teraz właśnie. Długa spódnica i te paski na paski. Można fajne trampki, na przykład biało-granatowe, albo białe, albo kremowe. Ja tutaj zrobiłam kilka wersji. Naprawdę super według mnie. Nie wiem, jak Wy uważacie. Zrobiłam też, żeby Wam jeszcze tą spódniczkę tutaj pokazać dodatkowo dzisiaj, zareklamować, że tak powiem, to zrobiłam jeszcze z taką lnianą koszulką w rozmiarze M. To jest niby SK, ale ona jest taka SK, MK powiedzmy. Taka w kolorystyce. I od razu teraz do tego pokażę Wam marynarkę, która będzie też w innej stylizacji występowała z kolejną rzeczą.
Marynarka, słuchajcie, od H&M, H&M, wzrostu mniej więcej 165 cm, czyli takiego jak jestem. Jest to rozmiar S, ale jest to oversize, więc spokojnie SKMK. To jest wiskozowa marynarka. Niestety chyba podszewka jest sztuczna, no tak jak w tych marynarkach sieciówkowych. No natomiast w większości jest to wiskoza, 93% wiskozy, piękny kolor błękitny. Przepiękny błękitny kolor. No i to jest taka luźna marynara, którą właśnie można na wiosnę, w lecie włożyć. Oczywiście możecie sobie pod spód włożyć coś bardziej naturalnego, jeśli Wam przeszkadza taka sztuczna podszewka. Mam też niestety taką lnianą z taką podszewką, więc zawsze noszę naturalny materiał pod spodem, żeby nie bezpośrednio się stykać z tymi materiałami sztucznymi. Tak samo w przypadku tych kurtek przeciwdeszczowych też czasem noszę, no ale wszystkie spodnie warstwy mam naturalne, więc do ciała dotyka to, co naturalne. Bardzo fajna, w super stanie, właściwie w idealnym stanie marynara. Oprócz tego tą marynarkę zaraz zobaczycie w stylizacji z superowymi kulotami z Zary, z wiskozy. Metka jest wycięta, ale to nie ma w ogóle wątpliwości żadnej, że to jest 100% wiskoza. Świetny materiał, taki lekko meszkowaty i one są też za duże na mnie, co widać tam w jednym miejscu na stylówce. To jest L-ka. L-ka taka typowa, to ma gumę, więc się rozciąga. Nie wiem, czy to będzie XL-ka, ale L-ka na pewno. Jakby ta guma była trochę ciaśniejsza tutaj, to może by były na mnie. Ale trochę też biodra mam za duże i super jest styl tych spodni, bo zobaczcie, one mają takie zapięcie jakby na bok, więc tutaj lekko jest przysłonięty. Pokażę Wam tutaj, jak to się zapina w ten sposób. Bardzo fajnie i bardzo stylowo to wygląda. Przysłania nam tu trochę, że tak powiem, w kroku te spodnie <laughs> minimalnie. Przepiękny styl. Bardzo ładny kolor, więc też Wam te spodnie tutaj mierzę właśnie i w stylizacji takiej ze zwykłą koszulką i z marynarą. I będzie też w innych stylizacjach. Będą one występowały i też z koszulką, i w zestawie w paski, bo też fajnie wygląda to do takiego stylu, ponieważ one są takie krótkawe, takie typowo właśnie już wiosenno-letnie, ale czemu nie? Można też włożyć takie spodnie w zimę do kozaków, które wejdą nam pod spód, do środka nogawek i właśnie do swetra na przykład kaszmirowego, do tego jakiś fajny szal. Też jak najbardziej bardzo uniwersalne, słuchajcie, spodnie. Bardzo uniwersalne i przepiękne. Gdyby były mniejsze, to bym się na pewno z nimi nie rozstała, bo mimo że nie jest to mój kolor, to na dole, jak wiecie, jest to jak najbardziej do wystylizowania. No i do tego Wam mierzę kolejną rzecz. Mierzę Wam tutaj i koszulkę właśnie, i taką jedwabną koszulkę. Pokażę Wam też to z kolejną rzeczą.
Jest to cudowna po prostu narzutka od Noa Noa w rozmiarze 38, ale narzutka może być na każdy rozmiar, nawet na XL-kę, bo ona ma krój kimonowy, ma kieszenie, ma piękną kolorystykę. Jest ona na mnie nieco za duża, ale wiecie, ja bym taką narzutkę nosiła nawet i taką, jaka jest. Mam już trochę takich rzeczy, więc mogę tą narzutkę odsprzedać. Zobaczcie, jak fajnie ona wygląda właśnie do takich kulotów na przykład. Super wygląda. Patrzcie, jaka piękna, gruba, taka mięsista żorżeta. No to jest po prostu firma jakościowa. Tu Wam jeszcze pokazuję, jak pięknie to jest uszyte, bo właśnie rzeczy z dobrych marek, z takich trochę premium marek, z wyższej półki są tak pięknie wykonane. Tu jest taka piękna podszewka pod spodem. I ona sięga tak do połowy tej narzutki. No cudowne to jest. Przesuperowa rzecz, bardzo uniwersalna, bardzo piękny ma też design tego materiału. Taki właśnie, jest taka właśnie designerska, tak wygląda tak nietuzinkowo, ale też bardzo, bardzo, bardzo tak z gustem, bardzo gustowna według mnie rzecz. No i pokazuję Wam właśnie i do tych kulotów, i do tej spódnicy od Noa Noa jako komplet, bo moim zdaniem bardzo fajnie to wygląda razem też i może być ta spódnica, oj, spadła mi właśnie. Może być ta spódniczka też do tej narzutki, jakaś bluzka pod kolor, czy to właśnie kontrastowa, taka w brązie, czy w beżu, czy po prostu w tym samym kolorze, co to w beżu to by była raczej jakby w zestawie wtedy do tej narzutki, nie? Piękna, naprawdę piękne rzeczy się trafiły, słuchajcie. Nie mam właśnie dzisiaj ich tak dużo, ale są to takie rzeczy z gatunku super pięknych, premium i stylowych ciuchów. Mam jeszcze fajną rzecz na lato, na większy rozmiar. Jest to też H&M i to jest L-ka, ale może być spokojnie nawet do, myślę, 2XL, bo patrzcie, jest to taka piękna, z bardzo takiej śliskiej wiskozy, bo to jest wiskozowa sukienka, z długim, szerokim rękawem, z rozcięciami z przodu i z tyłu. Ja Wam tu pokazuję zupełnie na luzie do żółtych balerin, bo też ma elementy żółtego ta sukienka. Na mnie jest jednak ona za duża. Myślę, że najlepiej będzie wyglądała od M-ki do XL-ki. Ma też kieszenie, więc można ją zupełnie na luźno tak nosić w lecie, bez niczego, że tak powiem. <laughs> Chodzi mi o to, że nie trzeba mieć tu ani leginsów, ani pasków, ani niczego. Może to być taka po prostu sobie letnia, bardzo przewiewna, choć mięsista sukienka, bardzo w idealny stan, zobaczcie. Naprawdę świetna rzecz. Ja ją Wam też mierzę z takim paskiem z rafii.
który będzie idealnym, idealnym dodatkiem na lato też, do koszyka. Wyobraźcie sobie do tego jakiś koszyk plażowy, albo nie plażowy, po prostu miejski koszyk. Fajne sandały, czy właśnie baleriny i na przykład do tego ten paseczek. Cudo, po prostu cudo. Bardzo wyraziste wzory, wiadomo, nie każdy lubi takie wzory, ale bardzo fajny styl ma ta sukienka, naprawdę mi się podoba. Gdyby była może trochę mniejsza, to też bym sobie zostawiła. Ja bardzo lubię taki luźny styl, bardzo lubię, jak są takie luźne rękawy, one robią taki artystyczny, trochę takiej bohemy feel. Nie wiem, czy ona jest w stylu boho, ale jak się w nią ubierzecie, to jest takie fajne, przyjemne, chłodne uczucie od tej wiskozy i człowiek się czuje tak trochę sexy. W każdym razie podoba mi się i z paskiem, i bez. Bardzo fajna, świetna sukienka. W ogóle nie wiem, czy nie zawieruszyłam gdzieś od niej paska, bo miałam wrażenie, że był pasek do tej sukienki, ale nie mogę go znaleźć, więc z każdym paskiem w tych kolorach, a nawet z brązowym i z rafi, jak widzicie, też wygląda superowo. Kochani, jeszcze jedno akcesorium kupiłam. Są to rękawiczki oryginalne od marki Burberry z wełny. Już Wam pokazuję, bo jest tutaj normalnie w środku wszywka metka. Świetne rękawiczki w taki typowy wzór Burberry, nie kratka, tym razem tylko takie paski, taka lekka przeróbka wzoru. Jest takie coś, dzięki czemu nie zgubimy rękawiczek. I to są rękawiczki normalne dla dorosłych, bo one są wcale nie aż takie małe, widzicie? Bardzo piękne kolory i zastanawiam się, czy sobie je też zostawić, czy nie. Bo mam u dołu, że tak powiem, mam trochę beżowych rzeczy, więc też wyglądałyby spoko i do mojego kaptura beżowego, tego takiego, wiecie, z alpaki. Także przemyśliwuję sprawę z tymi rękawiczkami, bo są naprawdę bardzo ładne, bardzo ciepłe też. Super stylu według mnie te rękawiczki. I słuchajcie, została jedna rzecz. A, jeszcze Wam chcę przypomnieć jedną sukienkę w stylu boho, którą mam. Rozmiar SM, bardziej M powiedziałabym. Bardzo piękna sukienka w ślicznej kolorystyce. Trochę przypomina właśnie kolorystykę tych spodni, więc mi się skojarzyła teraz. Super śliczna rzecz z taką falbaną. Może być właśnie też to sukienka dla trochę niższego wzrostu, także Wam bardzo polecam, bo jeszcze się nie sprzedała. A nie wiem dlaczego, bo ja miałam wrażenie, że to będzie taki bestseller, że ona jest tak uniwersalna, w tak fajnych, modnych wzorach i kolorystyce, że właśnie szybko się sprzeda, tym bardziej, że fajnie, bo można zrobić z tego i hiszpankę, i ma właśnie, i ma rękawek, i nic jej nie brakuje. Jest taka właśnie się sama zastanawiam, czy trochę nie jestem przekonana do tego koloru dla mnie, ale Ja bardzo lubię takie sukienki, bardzo wygodne, bardzo bezproblemowe i do wszystkiego pasują praktycznie, do każdych dodatków. Kochani, i teraz a propos sukienki, którą mam na sobie, którą już widzieliście wcześniej, bo już ją jakiś czas mam, jednak postanowiłam sobie ją zostawić mimo krótkości i dokładam do niej halkę, co będzie widać w stylizacji. Mam jedwabną taką haleczkę krótką, dzięki czemu minimalnie jest dłuższa, a oprócz tego jak podniosę ręce do góry, to halka zostaje na miejscu i po prostu nie odsłania się to, co się ma nie odsłaniać. I tutaj Wam pokazuję, bo dzisiaj się wybieram, dzisiaj jest sobota, wybieram się na koncert Wonky One, gdzie Wiktor jest teraz wokalistą, frontmanem. Idziemy też dużo znajomych, rodzina, dużo osób z naszego kręgu idzie i właśnie pokazuję Wam tą stylówkę koncertową dzisiaj. Tak stwierdziłam, bo Wonky One to jest taki zespół, który też jest bardzo kolorowy, nawiązuje też do jakichś takich słowiańskich klimatów czasem, więc tutaj tą sukienkę z tymi ala słowiańskimi, takimi ludowymi wzorami jedwabną włożyłam. No i żeby było tak bardziej z pazurem koncertowo, no to czarne rajstopy merino i trapery. Rajstopy to głównie przez to, że jest zimno na zewnątrz. <laughs> Ale też jest mi w nich po prostu przyjemnie, bardziej niż w takich sztucznych. Czarne trapery, no i tutaj kilka wersji. Jedno to jest, pokazuję Wam po prostu z torebką taką indyjską, która jest w stylu, bo ma też hafty takie ludowe. No i poza tym jest ona taka, że można ją przewiesić, jest leciutka i wszystko, co potrzebuję na tym koncercie mieć przy sobie, nawet bilety, jak widać, mi się tam zmieściły. Mierzę też do tego rękawki, bo w ogóle ta sukienka nie ma rękawów, nie, znaczy ma krótki rękaw. Natomiast no jednak będę szła <laughs> na zewnątrz, więc włożyłam tutaj takie rękawki, co miałam zamówione kiedyś oddzielnie. Można je schować po prostu do torebki, jak już jest za ciepło. Mierzę też do takiej mojej jedwabno-wiskozowej narzutki kolorowej, bo też można by to tak wystylizować. Tak po prostu zrobiłam Wam stylówki dodatkowe. Może być też taka narzutka, którą tutaj mam nawet do sprzedania od American Vintage z takim, czy od Vintage Stories, z takim paskiem w stylu boho, taka z takimi frędzlami długimi, bardzo modna teraz, więc Wam polecam. Chociaż ta narzutka akurat nie jest z naturalnego materiału, ale jest przepiękna i ma bardzo jakościowy materiał. To jest takie, czasem właśnie takie wieczorowe rzeczy kupuję, takie unikatowe, nawet jeśli nie są tak 100% naturalne. Także kochani, mam nadzieję, że Wam podobał ten filmik. Dajcie znać koniecznie. I zapraszam Was na moje małe media, na shortsy, na różnych mediach. Eko Kreatywna na Instagramie, z kropką, eko.kreatywna przez K. <laughs> Na Instagramie i na Facebooku. Małpa Moda Eko na TikToku. No i oczywiście też daję shortsy na YouTubie, także zapraszam bardzo serdecznie. I piszcie koniecznie, w razie czego możecie też, jeśli macie ochotę, postawić mi kawkę na Buy Coffee, jest link pod spodem, tak jak wszystkie inne też linki i informacje w opisie pod filmem. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam, miłego popołudnia i miłego początku tygodnia. Cześć!
Pozdrawiam.